Zastanawialibyście się kiedyś, co by było, gdyby Spurs, czyli tak zwany Tottenham, miał historię, ponieważ no, nie ma historii i można się przyznać. Wiemy, że wygrali tam kilka pucharów Anglii, ale no, nie było jakiejś większej historii jak Champions, chociaż jeden Champions League wygrali chyba tam z 3 razy Europę, Ligę Europy. I zobaczcie na ten skład nie jest dobry, no zobaczcie, Lenglet, Dier, Romero, Skip, Højbjerg jedynie jest taki dobry, Kane i Son oczywiście, Porro też jest dobry. No ale ten skład nie jest, jest totalnie do wymiany, ten środek pola jest tragiczny, jeżeli chodzi o Tottenham i mi się wydaje, że oni będą grać aż tak słabym składem, jakim jest Højbjerg i Skip, to nie zajdą daleko. Więc w tym odcinku ja postanowię zrobić historię Tottenhamu, czyli wygrać. Chciałbym chociaż wygrać ligę, wygrać jakiś puchar i wygrać Champions League, chociaż nie wiem, czy to się uda. I mówię oczywiście, że mam na to tak z jeden sezon, może dwa. Więc oczywiście od razu wyszukujemy takich zawodników, jacy są. Piotr Zieliński przechodzi do Tottenhamu za nie wiem ile, za 37 milionów. Przydałoby się teraz jakiegoś obrońcę znaleźć, więc pójdźmy sobie. Mogłem dodać wytyczną, lecz dodajmy dowolna pozycja i pójdźmy sobie obrońcę jakiegoś fajnego. Czekaj, bo to jest obiecujące, to są młodziki. Dowolna pozycja. Będzie tutaj może jakiś dla nas obrońca. Sobie wyszukać obrońcę.
Okej, mamy 19. I mamy 19, gdzie powinien nam tutaj dać kolejne wytyczne od scoutów. Dało nam bocznych obrońców, chociaż my chyba też potrzebujemy bocznych obrońców, tak myślę. Tak, widzowie, myślę. A z trzecim zawodnikiem, który dołącza do Tottenhamu w przebudowie, jest to Edmond Tapsoba. Myślę, że zagramy w formacji ofensywnie. W takiej formacji zagramy sobie, żeby się nie boimy. Tak wygląda na razie nasz skład, jest bardzo dobry. Lecz potrzebujemy jakiegoś jeszcze lewego obrońcy, ponieważ ten Perisic sobie nie radzi. I ja to wiem. Więc myślę, że pójdziemy sobie do szukania zawodnika. I poszukamy sobie jakiegoś Grimaldo. Alejandro Grimaldo. 83. Jeszcze jest opcja, aby kupić Guerreiro. Rafael Guerreiro. Mamy tych dwójk, mamy tą dwójkę. Kogo kupić? Grimaldo. 29, Guerreiro 23. To chyba Guerreiro. Mamy kolejny transfer, który jest Rafael Guerreiro. Za 23 miliony przechodzi do Tottenhamu. A więc tak wygląda nasz skład po wielkiej przemianie. No, Bissouma na ławce, przepraszam. Tapsoba, który się rozwinie prawdopodobnie na jakieś 87, 8. Guerreiro, który też się mam nadzieję, że rozwinie. Porro, Son, Zieliński, Tielemans, Kulusevski, Richarlison, Kane.
Rozpoczynamy to. Zbliża się pierwszy dzień już meczu. Inauguracja ligi sezonu. A drugi mecz gramy 19 z, uwaga, Arsenalem. Więc to będzie niesamowicie trudny mecz. Trudne, nie mecz, tylko, znaczy no mecz, tak. Lecz też starcie o wszystko, mam nadzieję, bo jeżeli przegramy z takim Arsenalem, to musimy jeszcze coś chyba porobić w tym składzie. Gramy z Brentford, gdzie? Uwaga, inauguracja sezonu. Wygrywamy 2-1. Son razem z Sonem, czyli dwa razy ten sam zawodnik strzela gola. 2-1. Wynik troszeczkę taki, troszeczkę taki nieciekawy, ponieważ to tak z tym składem to powinniśmy tak z 3-1 walnąć. Może 3-0 nawet. Lecz to jest, widzowie, takie... To jest... Dobrze, z przymrużeniem okiem to robimy. Z przymrużeniem oka. Gramy potem, gramy z Arsenalem zaraz. Arsenal, Tottenham. I wygrywamy z Arsenalem 2-0. Tak jest. Ten skład się chyba w końcu obudził. Zaraz mecz z Liverpoolem. Musimy naprawdę uważać na tych zawodników. Po prostu oni są niesamowicie mocni. Uwaga. Liverpool. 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 And. Wygrywamy czy przegrywamy? Przegrywamy 3-2. Szkoda. Szkoda, ale taki bardzo wynik trudny. W grupie wiemy, że mamy w grupie Eintracht Frankfurt, Sporting i Marsylię. Przesumujemy sobie ten cały miesiąc. Chowałem sobie okienko transferowe, bo myślę, że tutaj nic nie będziemy potrzebowali. Żadnych wzmocnień. Nie nic. Mecz z Bournemouth, który no Tottenham wygrywał 2-0, lecz potem przegrał 3-2. Ale mam nadzieję, że tutaj będzie jakieś 4-0 mocne. No nie, no remisujemy z Bournemouth, panowie! Panowie, halo! Ale wygrywamy 3-1 z Eintrachtem Frankfurt, to się liczy, ale ten remis z Bournemouth trochę mnie zasmucił, mam nadzieję, że to będzie coś lepszego. Gramy z West Hamem. 3-0 wygrywamy, a potem gramy z Sheffield United. I wygrywamy tak samo 3-0, ładnie. Leicester City. Przegrywamy z Leicester City 2-1. Od którego kupiliśmy Yuriego Tielemansa. Kupujemy teraz Sporting. Przegrywamy ze Sportingiem. Ej, panowie, panowie. Halo, halo.
Nie za dobry miesiąc, moi drodzy, nie za dobry. Ej, mamy bardzo łatwych rywali, że West Bromwich teraz trafiliśmy, przedtem był Sheffield United. Gramy z Brighton, którym 4-0 rozwalamy ich. Się szykuje z Manchesterem United, który wygrywamy czy przegrywamy? Remisujemy, jest to chyba dobry wynik. Jak na United i Tottenham. Wyjazd z Marsylią. Wygrywamy z Marsylią 2-1, bardzo mnie to cieszy. Już chyba mamy w ogóle pewne wyjście z grupy. Mamy chyba... Nie, my przegraliśmy ze Sportingiem, mamy 6 punktów chyba. Przegrywamy z Fulhamem 4-2. Wygrywamy 1-0 z West Bromwich. I wygrywamy z 3-1 z Evertonem. Szkoda, że ta przegrana z Fulhamem, bo to było... By był naprawdę chyba najlepszy miesiąc w tym momencie. Gramy z Chelsea teraz. Nie, to jest Marsylia i gramy z Marsylią, z którą 3-2 na swoim stadionie wygrywamy. Gramy z Newcastle. Newcastle, z którym remisujemy, kurczę. Szkoda, że tylko remis. Ale w tym miesiącu już mamy spotkanie z Chelsea i City, no Boże. Jakbyśmy wygrali tutaj ze wszystkimi. Wygrywamy z Chelsea 3-2. To się szanuje. Mamy teraz spotkanie z Eintrachtem Frankfurt. My już mamy pewne wyjście z grupy, mamy 9 punktów. Remisujemy z Eintrachtem Frankfurt. 10 punktów po 5 meczach, tak mi się wydaje. I przegrywamy niestety z City 2-1. I wygrywamy z Southamptonem 2-1. Dobra, zobaczmy sobie, jak nam idzie w lidze. Które miejsca? Są takie drugie, myślę, że możemy mieć. Piąte miejsce. No nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Mogło być gorzej. Zobaczmy, jak tam czy się rozwijają zawodnicy. <gasps> Ja wiem, dlaczego my tak... Ja wiem, dlaczego my tak... Ale Kulusevski się rozwija. Ja wiem, dlaczego my tak tracimy na przegraniach z Fulhamem i tak dalej. Kontuzja Rafaela Guerreiro. Kontuzja Sona.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Coś się dzieje. Son i Guerreiro odpadają na ile? Nie wiem na ile. 8 tygodni. Heung-min Son nie zagra miesiąc i 2 tygodnie. Co to ma znaczyć? A Rafael Guerreiro przez 3 miesiące! Co to jest? Co to jest? Boże! Dlaczego? Który mamy w ogóle miesiąc? Grudzień. Zaraz będzie okno transferowe, więc okienko transferowe musimy kogoś tutaj dać. Szkoda, że to tak ma działać. Szkoda. Ale ktoś za Sona musi wejść. Ktoś za Sona, jakiś taki 8-7, jakiś Sterling, coś w tym stylu, bo przegrana. Przegrywamy większość meczów przez to, że mamy kontuzję. I mecz z Leeds, który? 4-0. Pewnie wygrywamy. Wow. Sporting? Remis, kurde. Ze Sportingiem zremisowaliśmy i przegraliśmy, więc nie za dobre wyniki z nimi mamy. Ale mamy chyba 12 punktów po 6 meczach. No nie jest jakoś źle, chyba pierwsze miejsce mamy. Aston Villa? Wygrywamy z Aston Villa. A, fajnie, fajnie, fajnie. Crystal Palace? Wygrywamy 2-1, panowie! Rozkręcacie się! Ale trafiliśmy na Manchester City. Pamiętacie, że jak ja mówiłem, że trafiamy na West Bromwich, na Sheffield, a teraz trafiliśmy na wyjazd na City. Znaczy na ich stadionie. Wygrywamy City! Co za miesiąc! Co za miesiąc! Wygrywamy z Wolverhamptonem! I wygrywamy! <laughs> Co to się stanęło? Zobaczcie na ten miesiąc. Powiem 4-0 z Leeds, 2-2 ze Sportingiem, 2-1 z Aston Villa, 2-1 Crystal Palace, 3-1 Nottingham Forest, 2-0 City, 2-1 Wolverhampton, 2-0 Leeds. Boże, co się dzieje? To my musimy mieć teraz jakieś trzecie miejsce. No, trzecie miejsce mamy. Ale City bardzo dużo poszło do góry. Ale wow, co się stało? Nie przegraliśmy meczu od 6 meczy. Wow, fajnie, fajnie. Szkoda, że ten Son, kurczę. Zaraz się zaczyna okno transferowe, już prawdopodobnie się zaczęło. Chyba że coś źle mówię.
Nie, grudzień jest, jeszcze kilka dni. A my gramy tutaj z United. Okay, mamy mecz United, ale my na to nie patrzymy, ponieważ mamy pierwszy. A pierwszy oznacza to, że my potrzebujemy jakichś transferów mocnych. A tacy transferzy to muszą być jakieś dobre. Naprawdę, my potrzebujemy skrzydłowego. A tutaj mamy wytyczne dla kogo skrzydłowy, nie? A jest lewy pomocnik, to też może być. Phil Foden, nie? Lewy skrzydłowy. Phil Foden. Rafael Leao. Kvaratskhelia. Khvicha Kvaratskhelia. Fati. Ale my potrzebujemy na teraz jakiegoś dobrego zawodnika. Na teraz, na tą chwilę, a nie żeby się rozwijał przez dwa sezony. My teraz potrzebujemy kogoś dobrego. Jack Grealish. Wilfried Zaha. Ferran Torres. Opcją w tym momencie Yannick Carrasco. Spróbujmy zaoferować zamianę, ponieważ nie mamy tyle. Tych mamy bardzo dużo bocznych obrońców, taki Sygny są plus 25, 24 miliony. Sobie sumę nie chcę dać Bissoumę, kurwa mać. A Danjuma wykupili, kurwa jebane. Tak, niestety Yannick Carrasco nie dołączy do naszego składu, szkoda.
Co? Co? Co on pierdoli? A Bentancur tyle kosztuje? On ma 8,4? Udało się sfinalizować ofertę, która za Ferrana Torresa, czyli to Ferran Torres może dołączyć do Spursu. I co się stanie w tym momencie? Tylko jak tutaj finanse mam uporządkować, żeby one były na ten, żeby one nie były na tym, tylko żeby one były, jakby to powiedzieć, żeby one były, jak ja mam to zrobić, żeby kiedyś dało się coś takiego, że budżet był po prostu i dało się zmienić jakby jego tego wartość. Nie wiem.
Myślę, że stówka dla pana Ferrana Torresa wystarczy. Ferran Torres dołącza do Tottenhamu. Co się dzieje, widzowie? Co się dzieje? I Højbjerg oczywiście. Pana Lucasa Mourę możemy wywalić. Bardzo bym to chętnie zrobił, ponieważ on już ledwo chodzi. Zarządzanie drużyną pan Heung-min Son niestety opuści. Teraz to grał teraz Moura, teraz będzie Torres grał. Czy Bentancur ma kontuzję? Ej, każdy ma kontuzję, naprawdę. Każdy ma kontuzję. Czemu taka kontuzja w tym momencie atakują? Przesymulujemy sobie kilka dni, żeby... Mamy mecz z United, z którym przegrywamy 2-1 niestety. Gramy z Chelsea w pucharze i remisujemy, czyli będzie jakaś dwumecz, tak? Mamy dwumecz 24. Ja zatrzymałem z powodu takiego, że ja chcę zrobić coś takiego, bo była oferta za Lucasa Mourę. Ej, co? Po 5 dni tylko. Aha, zajebiście. Nie no, Richarlisona nie sprzedam, chociaż do Realu. Tak kusi, kusi do Realu. Kusi do Realu i chyba się skusi. 65 milionów i Richarlison idzie do Realu Madryt. Richarlison poszedł do Realu Madryt. Czy Barcelona go chciała? Bardzo tematyczne w ogóle. Kolejny, ej, cały brazylijski ten napad. Vinicius, Richarlison i Rodrigo. Gramy z Fleetwood. No gramy z Fleetwood, z którym jak przegramy, to będzie gówno.
I w 4-0 wygramy z Fleetwood. Richarlison został sprzedany do Realu Madryt za 65 milionów. Rafael Guerreiro wyleczył kontuzję, więc tak samo Son. Tak samo Son, więc ten Ferran Torres troszeczkę słabo nam. Słabo, że go troszeczkę kupiliśmy. Ale mamy Richarlisona sprzedanego, więc Danjuma ostatecznie będzie grał. Znaczy, ja bym chciał zmienić w tym momencie na inną formację. 4-2-3-1 będzie formacja. Zieliński SPO, Ferran Torres na lewym skrzydle, na prawym skrzydle będzie Son. A Son jeszcze nie wyleczył tak ostatecznie. Son stracił! Nie, on chyba, nie wiem, czy czasem Son dwóch overalla nie stracił. Nie wiem, o co chodzi. Danjuma będzie na ławie. Pan Bentancur, patrzcie, nawet Bentancura to nie mogę dać do chuja. Na razie to będzie Danjuma, nie? Poczekamy te kilkanaście dni, aby się tylko kompletnie wyleczył Son razem z Guerreiro i Bentancurem. To będzie ostatni miesiąc w tym odcinku. Brighton. Wygrywamy 2-0 z Brighton, na szczęście. Myślałem, że może być jakieś problemy, bo nie graliśmy u siebie. Gramy z Leicester, którym z 3-0 myślę, że będzie. Remis jest jedynie z Leicester, szkoda. I gramy z Luton Town w pucharze. Prawdopodobnie jest to Carabao Cup. Wygrywamy 3-0 z Luton Town. Pięknie. Gramy dwumecz z Chelsea. I niestety <laughs> przegrywamy, no nie! Czemu? Czemu? Chuj już, widzowie, dupa. Przepraszam, że przeklnąłem, ale dupa z pucharem FA Cup. Idę na opcję Liga, Champions League i Carabao Cup. 1-0 wygrałem z West Hamem. To będzie na tyle z tego odcinka. Witam was. Znaczy, nie witam was, tylko żegnam was.